Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Śniadanie. Śniadanie jest takie kurwa dość obszerne, tylko dlatego, że jestem głodna. Chciałem powiedzieć tak. Mamy budlaka. Ale żem przyjebała. Ale żem przyjebała. Czy wam też się wydaje, że te budlaki są nawet słodkie? Mhm. Do tego mamy mielonkę z wczoraj. Możemy udawać, że to spam. Nie. A jak będziemy udawać, że to spam, to oznacza, że to jest takie koreańskie, japońskie. No. Kimchi w domu nie było, więc polska sałatka. Mhm. Jako, że mamy bana na tym koncie, dzisiaj rano był live na drugim koncie. I tam ciocia oznajmiła wszystkim, że będziemy mieli nowego członka rodziny. Tak. Ten nowy członek rodziny ma uszy, śliczną mordkę, długi ogon, cztery łapy. Mhm. Będzie o 14. Mhm. Na pewno wam go pokażę. A dokładnie ją, bo to jest kolejna księżniczka. No, więc drodzy Państwo, ja idę chować buty, bo to ma dopiero 4 miesiące, żeby cioci butów nie wpierdoliła. Mhm. Kolejna mordka do kochania. Taka ti, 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 ti.